W derbowym meczu pan Grzegorz Adamiak, trener drużyny toruńskiej. Dwa pierwsze starcia, dwa pierwsze pojedynki bardzo łatwe, analizując sam scenariusz. No ale ten trzeci mecz nas trochę rozochocił. Było nerwowo. Kibice z regionu chcieliby jeszcze więcej, ale pan na pewno jest bardzo zadowolony.
E, no tak, jesteśmy bardzo do, do, zadowoleni, wynik trzy zero dla nas. E, e, aczkolwiek no tutaj w trzeciej grze mogło się wszystko odmienić. E, Konrad pokazał, że, że nawet przy dużych problemach swoich serwisowych, e, bo takie miał, potrafił, potrafił, potrafił wytrzymać i ograć, i ograć Artura. No był to trudny, trudny pojedynek dla niego. Artur grał bardzo dobrze, miał cały czas inicjatywę. Konrad praktycznie przez cztery sety nie atakował, także, także dobrze, że, dobrze, że miał dzisiaj formę na bloku.
Przed sezonem mówiło się, że macie spory potencjał. Początek tych rozgrywek w Superlidze nie było, nie był przekonujący. Trochę ta Liga Mistrzów, europejskie puchary też was pewnie jakoś wybiły, ale wracacie na odpowiedni tor.
No myślę, że tutaj nie jest problem z Ligą Mistrzów. Problem był taki, że początek sezonu wszyscy, wszyscy nie za bardzo byli, byli w formie. Przede wszystkim Cheng Weng-Sing zawalił, zawalił, zawalił jeden mecz. No w tej chwili drużyna gra, jak widać, wszyscy grają równo. Kazu Matsumoto jest w wysokiej formie, Cheng Weng-Sing gra swoje, Konrad, Konrad jest odporny psychicznie, także, także wygrywamy i oby tak dalej.
Jako trener na pewno liczy pan zawsze na zwycięstwo, ale czy na tak łatwe, jeżeli chodzi o wynik trzy do zera? Spodziewał się pan takowego w Bydgoszczy?
No, powiem szczerze, że myśleliśmy o, wy, o wyniku za trzy punkty, natomiast czy trzy zero, czy trzy jeden to było naprawdę dla nas, dla nas bez, bez różnicy. Jest to bardzo, bardzo dobry rezultat dla nas, lepszego nie może być, tylko się możemy cieszyć. No cóż, zapowiadało się, że, że zupełnie będzie łatwo. Pierwsze dwa pojedynki po trzy zero. Gospodarze mieli troszeczkę problemy z, z nie wiem, czy z taktyką, czy z koncentracją. No na pewno Pang Deng pierwszy, pierwszy raz przed swoją publicznością, na pewno nie było mu łatwo. Wygraliśmy, wracamy do domu.
Cała Polska może myśleć, bo podkręcałem też atmosferę, mówiąc, że to mecz derbowy, ale stosunki pomiędzy działaczami, trenerami, zawodnikami toruńsko-bydgoskimi są przyjazne. Powiemy coś dobrego o Zooleszcz Gwieździe?
No, no tak, no oczywiście, że tutaj z szefem się znamy bardzo dobrze. Zawodnicy, zawodnicy też się znają, także no, żadnych tutaj nie ma wielkich antagonizmów, że tak powiem. No, wszystko odbywa się normalnie.
Czyli wesoły autobus w krótkiej drodze z Bydgoszczy do Torunia ponad czterdzieści kilometrów.
Tak, tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Dziękuję bardzo. Zooleszcz Gwiazda Bydgoszcz przegrywa w meczu dziesiątej kolejki wschodzący Białystok Superligi Tenisa Stołowego z Energą Manekiny Toruń. Tyle trener Grzegorz Adamiak. E, uszczęśliwiony, ale w pełni zasłużona satysfakcja z tego, co zrobili jego zawodnicy w Bydgoszczy przy stole. I to wszystko z hali przy ulicy Bronikowskiego. Za uwagę dziękuję Państwu. Bartosz Kustra.